Od tysięcy lat tajemnice snu i marzeń sennych fascynują ludzkość, stanowiąc okno na nieznane, które tkwi w nas samych. Różne cywilizacje i kultury wierzyły, że gdy śpimy, nasza świadomość nie jest całkowicie bierna, lecz wyrusza w podróż poza granice fizyczne, eksplorując krajobrazy nieograniczone prawami rzeczywistości na jawie. W dzisiejszych czasach rozwój badań naukowych nadal odkrywa tajemnicze aspekty ludzkiego umysłu, podkreślając fascynującą ideę, że podczas snu nasze sny mogą otwierać przejścia do innych, nieznanych dziedzin, stając się bramą do wszystkiego, co nasza przebudzona percepcja nie potrafi uchwycić. Sen nie tylko odzwierciedla nasze wewnętrzne życie, ale potencjalnie łączy naszą świadomość z równoległymi wszechświatami. Gdy zagłębiamy się w ten nocny świat, pojawia się nurtujące pytanie, czy odwiedzamy inne rzeczywistości? Zrozumienie snów prowadzi nas do rozważań o podróżach między wymiarami czy wizjach przyszłości. Dawne wierzenia i współczesne badania skłaniają nas do myślenia, że sny to coś więcej niż tylko projekcje podświadomości. Mogą one działać jako portale, poszerzając nasze pojmowanie rzeczywistości i otwierając umysł na naprawdę transformujące doświadczenia międzywymiarowe. Takie doświadczenia mogą przejawiać się poprzez barwne sny, przeczucia, a nawet spotkania z okolicznościami i symbolami zachęcającymi nas do refleksji. Istnieje ogrom wiedzy w uśpieniu, gotowy do odkrycia, który pozwala nam przekraczać granice fizyczności i namacalnej rzeczywistości. Zrozumienie tego uśpionego świata może głęboko wpłynąć na to, jak postrzegamy nasze istnienie i otaczającą nas rzeczywistość. W trakcie tego wideo połączymy mistyczne i naukowe podejście, by rzucić światło na relacje między stanami snu a świadomością, zapraszając Cię do otwarcia umysłu na rzeczywistość, gdzie sny to nie tylko okna do naszego najgłębszego ja, ale także mosty do nowych rzeczywistości. Dołącz do nas, gdy zgłębiamy te prowokujące do myślenia idee, przekraczając granice znanego i nieznanego, zastanawiając się, jak daleko może sięgnąć nasza świadomość, kiedy pogrążona jest we śnie. Wyobraź sobie stan, w którym niemożliwe staje się namacalne, gdzie niewidzialne drzwi naszej świadomości otwierają się na inne wymiary, umożliwiając spotkania z fragmentami alternatywnych rzeczywistości. Te niezwykłe chwile często manifestują się w postaci żywych snów, niosąc ze sobą symbolikę, kolor i emocjonalną intensywność. W różnych kulturach na całym świecie te doświadczenia są postrzegane jako okna do nieznanych krain, okazje do spojrzenia na różnorodne aspekty wszechświata. Relacje o wizjach prekognitywnych, w których przyszłe wydarzenia są postrzegane z zadziwiającymi szczegółami, podważają nasze liniowe rozumienie czasu i przestrzeni, sugerując, że być może, całkiem możliwe, nasze sny mogą być prawdziwymi kanałami do tych równoległych sfer. Kiedy doświadczamy wyjątkowo silnego snu, zastanawiamy się, czy nie ma czegoś więcej w tym wszystkim, jakiegoś kosmicznego mechanizmu, który łączy nas z tymi niezwykłymi wymiarami. Ludzie na całym świecie opowiadają o snach będących niemalże wycieczkami do innych światów, gdzie spotykają mistyczne stworzenia lub ludzi, którzy dzielą się z nimi zaskakująco istotnymi informacjami dla ich życia. Te spotkania nie są przypadkowe, mają swoje cele i często oferują wglądy, które podważają tradycyjną logikę, ale jednocześnie głęboko rezonują z naszymi najbardziej wewnętrznymi intuicjami. Po przebudzeniu ta niewidzialna linia, która prowadziła nas przez te wymiary, zaczyna się zacierać, pozostawiając nam tylko ulotne przebłyski ogromnego morza połączonych świadomości. Symbolika w snach może również posłużyć jako zakodowane mapy naszych międzywymiarowych doświadczeń. Ptak może być znakiem nadchodzącej wolności, a gęsty las wyzwaniem dla osobistej autonomii, wszystko to niosące głębokie znaczenia, które niekiedy stają się jasne dopiero, gdy więcej elementów układanki naszego życia trafia na swoje miejsce. Bogactwo tych symboli wykracza poza kulturę i czas, jakby istniał uniwersalny język, który wszyscy dzielimy, wchodząc do tego świata rozszerzonej świadomości. Kiedy wracamy do naszych codziennych rutyn, te senne symbole pozostają jako przejmujące przypomnienie o rozległości światów, które wciąż czekają na odkrycie. Zachęcają nas do przemyślenia granic między tym, co namacalne, a tym, co nieuchwytne, kwestionując, co naprawdę jest niemożliwe. Podczas gdy zagłębiamy się w te obszary, możemy zacząć pojmować, że sny to nie tylko odrębne narracje, ale części większej całości, która łączy nas z nieodkrytymi jeszcze rzeczywistościami. Mogą być metafizycznymi schodami, które wznoszą nas do poziomów postrzegania wykraczających poza ziemskie zrozumienie, oferując możliwość łączenia się z wyższymi aspektami naszego własnego istnienia. Historie o żywych snach i wizjach przed wiedzą to więcej niż zwykła ciekawostka. To zaproszenia do odkrywania naszych potencjalnych możliwości duchowych i intelektualnych. W tym procesie odkrywamy, że poprzez sny możemy nie tylko uzyskać dostęp do innych wymiarów, ale także nauczyć się nawigować po ogromnych oceanach naszego własnego ja, poszerzając nasze rozumienie tego, co naprawdę znaczy być człowiekiem w wielowymiarowym wszechświecie. Zanurzenie się w świat podczas snu jest jak otwarcie drzwi do wielowymiarowej rzeczywistości, gdzie cztery warstwy ludzkiego istnienia przeplatają się i tańczą w tajemniczej harmonii. Najpierw powinniśmy pojąć warstwę fizyczną, która służy jako kotwica naszych sennych doświadczeń. Podczas snu nasze ciało przechodzi w stan odzyskiwania i równowagi, przygotowując się do nocnej podróży. W głębokim odpoczynku ciało jest cichą sceną, na której rozgrywa się spektakl marzeń sennych. To w tym spokojnym otoczeniu świadomość unosi się prawie wolna, lecz nadal połączona z fizycznym światem, umożliwiając obrazom i uczuciom pojawianie się w sposób wyrazisty, mimo absolutnego spokoju śpiącego ciała. To tutaj nasz umysł, ogromny ocean myśli i idei, przetwarza niedawne wspomnienia, ponownie kalibruje emocje i czasami prowadzi nas do odkrywania tajemnic, które pozostają nierozwiązane na jawie. Umysł pracuje niestrudzenie, tworząc narracje, które wydają się nie tylko rzeczywiste, ale często tak absurdalne, jak i odkrywcze. Ta intensywna aktywność umysłowa nie jest przypadkowa. Jest to zlepek świadomych i nieświadomych bodźców, które mają na celu nadanie sensu naszemu istnieniu i codziennym doświadczeniom. Ta emocjonalna warstwa pomaga uwolnić stłumione napięcia, ułatwiając wewnętrzne oczyszczenie i umożliwiając autentyczniejsze połączenie z samym sobą. W tym stanie rozważamy nasze obawy, lęki i najgłębsze pragnienia, uwalniając się, choćby chwilowo, od emocjonalnych więzów świata na jawie. To jest poziom, na którym szukamy szerszych połączeń z wszechświatem, dotykamy esencji naszego bytu i być może łączymy się z rzeczywistościami poza naszą własną. Poszukiwanie zrozumienia i sensu znajduje zatem nowe ścieżki, którymi podążamy nie tylko po to, by odkrywać, ale by rozwijać się duchowo. Działa jak portal do szerszego pojmowania, pozwalając nam nie tylko marzyć, ale naprawdę rozumieć i integrować głębokie znaczenia wyłaniające się z królestw podświadomości. Każda warstwa uczestniczy w tej symfonii snu, tworząc bogaty i skomplikowany gobelin, który definiuje w cichym mroku snu, kim jesteśmy i kim możemy się stać. W środku tego onirycznego świata świadome sny wyłaniają się jako potężne narzędzie, pozwalając nam być zarówno rzeźbiarzem, jak i rzeźbą w naszych własnych mentalnych wszechświatach. W nim umysł budzi się, gdy ciało odpoczywa, dając śniącemu niezrównaną moc manipulowania scenerią, zmieniania przebiegu wydarzeń i odkrywania ukrytych zakamarków siebie. Wyobraź sobie, że masz pełną świadomość podczas snu, dostrzegając elastyczność swojej rzeczywistości i wykorzystując okazję do doświadczania tego, co nie ma granic w świecie na jawie. To nie tylko ekscytujące, ale także szansa na rozwój osobisty, gdzie każdy świadomy sen może objawić głębokie spostrzeżenia, a nawet odpowiedzi na prawdziwe pytania życiowe. Świadome praktykowanie snów otwiera drzwi do niemal mistycznego panowania nad własną świadomością. Niektórzy wierzą, że budząc się we śnie, stawiamy umysł nad przepaścią między widzialnym a niewidzialnym, gdzie ukryte prawdy egzystencji stają się znane. Dzięki odpowiedniej praktyce i dyscyplinie Świadome sny stają się bramą do interakcji z głębią podświadomości, odkrywając zakopane tam tajemnice. To nie tylko ucieczka dla wyobraźni, są to areny, na których możemy stawić czoła naszym lękom, kształtować narracje i nawet spotykać postacie będące częścią nas, a które w codziennym pośpiechu rzadko mamy okazję poznać. Gdy zgłębiamy tę eteryczną przestrzeń, ograniczenia czasowe i przestrzenne przestają mieć sens, dając śniącemu pełnię wolności. To eksplorowanie nie jest tylko ćwiczeniem kontroli, lecz także duchowym zanurzeniem, gdzie struktury uniwersalnych zasad są kwestionowane, a czasem nawet przekształcane. Zatem uzyskanie świadomości we śnie może być nie tylko sposobem na zbadanie tych granic, ale także na rozszerzenie świadomości, tworząc pomosty między śpiącym ja a obudzonym ja. Ta transformująca umiejętność zaczyna się niezmiennie od zdolności rozpoznawania znaków we śnie, dostrzegania szczegółów, które wydają się absurdalne lub nie na miejscu i które, kiedy świadomie zauważone, mogą obudzić naszą świadomość. Opanowanie tej techniki nie tylko wzmacnia samoświadomość, ale także realinuuje umysł z nieskończonym potencjałem, otwierając drogę do eksplorowania różnych wymiarów ludzkiego doświadczenia. Eksplorując te granice, świadomy marzyciel nie tylko przekracza osobiste ograniczenia, ale również zaprasza do głębszego dialogu z tkanką wszechświata, umożliwiając bogatszą interakcję ze wszystkim wokół. Znajdująca się w centrum mózgu, ta mała struktura odpowiada za produkcję melatoniny, regulując cykle snu i czuwania. Jednakże starożytne kultury wierzyły, że jej rola wykracza daleko poza prostą fizjologię, będąc kanałem łączności z niewidzialnymi wymiarami. Uważa się, że szyszynka jest zdolna do wytwarzania DMT, dimetylotryptaminy, kluczowego związku halucynogennego w rytuałach duchowych, prowadzącego do doświadczeń duchowego uniesienia i wizji innych rzeczywistości. Ta substancja, którą niektórzy uważają, że jest uwalniana w dużych ilościach podczas głębokiego snu, mogłaby być przepustką do przenikania w równoległe wszechświaty i dostępem do światów wykraczających poza naszą wyobraźnię. Odkrycia współczesnych badaczy rzucają nowe światło na rolę tej tajemniczej gruczoły, sugerując, że jej mistyczne właściwości mogą być bardziej rzeczywiste niż wcześniej sądzono. Badania wskazują, że ciągła ekspozycja na sztuczne światło, zanieczyszczenia i toksyny może prowadzić do wapnienia szyszynki, zmniejszając jej aktywność i potencjalnie naszą zdolność do duchowej eksploracji. Współczesne społeczeństwo, z jego frenetycznym stylem życia i nadmierną ekspozycją na bodźce, w ten sposób mogłoby tępić nasze trzecie oko, zamykając portal łączący nas z kosmosem.
Nieuchronnie odkrycie tej ukrytej ścieżki wiąże się ze zrozumieniem i aktywacją szyszynki, dążąc do praktyk, które zachowują lub przywracają jej naturalne funkcjonowanie, by umożliwić rozszerzoną świadomość. W zbiorowej wyobraźni pełna aktywacja szyszynki otwiera drzwi do ery osobistego oświecenia i uniwersalnego zrozumienia. Alternatywne badania, choć kontrowersyjne, sugerują, że odblokowanie tego portalu może zwiększyć naszą percepcję pozazmysłową i pozwolić interpretować informacje przekraczające zwykłą rzeczywistość. Na przykład w świadomych snach, gdzie umysł jest świadomy wewnątrz stanu snu, wpływ niezwapniałej szyszynki mógłby pozwolić na wykorzystanie snu jako platformy do transcendentalnego uczenia się. Ten oniryczny świat, w którym dostrzegamy ukryte prawdy i kwestionujemy granice, nie tylko wyzywa ustaloną logikę, ale także otwiera drzwi do wewnętrznych rewolucji i zmian w postrzeganiu tego, kim naprawdę jesteśmy. Fascynujące jest myślenie, do jakiego stopnia szyszynka może być kluczem do wszechświatów, które pragniemy odkrywać. Obecnie obserwuje się odnowione zainteresowanie starożytnymi technikami i praktykami, takimi jak medytacja czy kreatywna wizualizacja, mające na celu reaktywację uśpionego potencjału szyszynki. Idea jest prosta. Harmonizując ciało i umysł, wielu wierzy, że można nawiązać na nowo połączenie z duchem i obudzić wyższą świadomość, którą zanieczyszczenie współczesnego świata nieustannie stara się zagłuszyć. Gdy naukowcy odkrywają tajemnicę tej zagadkowej struktury i jej wrodzonych mocy, wielu zwraca się ku badaniu nieskończoności niewidzialnego, na nowo odkrywając prawdziwą istotę ludzkiego doświadczenia poprzez kosmiczny portal, który nosimy w sobie. Podczas tych epizodów osoby często zgłaszają, że widzą mroczne postacie, które wydają się obserwować z cienia, wywołując chłodny dreszcz wzdłuż kręgosłupa. Te postacie, często opisywane w podobny sposób w różnych kulturach na całym świecie, są zagadką, która fascynuje zarówno laików, jak i uczonych. Racjonalne wyjaśnienie sugeruje, że te wizje to halucynacje spowodowane stanem przejściowym między fazą REM a przebudzeniem. Jednak są tacy, którzy wierzą, że te obecności są częścią czegoś wykraczającego poza nasze ziemskie zrozumienie, może rezonacje równoległych wymiarów lub przejawy najgłębszych lęków ludzkiego umysłu. W erze współczesnej niektóre teorie odnoszą się do rzekomych eksperymentów przeprowadzanych przez rządy, takich jak projekt MK Ultra, który miał badać granice ludzkiej percepcji. Czy stan wrażliwości podczas snu jest wykorzystywany jako brama do zewnętrznych wpływów? Choć te myśli mogą ocierać się o konspiracje, powtarzalność takich opowieści, przeplatających się od czasów starożytnych do dzisiaj, rodzi pytania o prawdziwe granice umysłu i rzeczywistości. Istnieje teoria, że podczas snu, przez drzwi marzeń sennych, możemy być odwiedzani lub manipulowani przez siły wykraczające poza nasze codzienne zrozumienie. W dziedzinie paraliżu sennego, choć przerażającego, mamy też bogaty materiał do badań nad zmienionymi stanami świadomości, co otwiera nowe możliwości dla tych, którzy chcą zgłębić to zjawisko. Doświadczenia związane z paraliżem sennym są różne, ale wiele osób opisuje, że czuje miażdżący ciężar na klatce piersiowej i nie może krzyknąć o pomoc. To rodzi pytania o naszą podatność psychiczną i duchową podczas tych nocnych podróży. Czy jest to ślad naszej pierwotnej więzi z nieznanym, a może zwykła usterka mechanizmu nerwowego? Pojawienie się cieni w tak wrażliwym momencie może być wyrazem naszego pierwotnego strachu przed niekontrolowanym. Badanie paraliżu sennego to obserwacja styku nauki i tajemnicy. Nawet gdy badania postępują, rzucając światło na przyczyny neurologiczne, wrażenie niewytłumaczalnego nadal trwa. Prawdziwy wpływ tych epizodów może polegać na tym, jak podważają one nasze zrozumienie rzeczywistości, zmuszając nas do uznania, że nasza percepcja często pomija luki między tym, co znane, a tym, co odczuwane. Niejasna granica między nauką a duchowością daje przestrzeń do pogłębiania mitów i dowodów empirycznych, zapraszając do refleksji nad niezbadaną złożonością ludzkiego umysłu i nad tym, jak mało naprawdę wiemy o przestrzeni, którą zamieszkujemy, zamykając oczy. Projekty takie jak Stargate, które miały na celu zbadanie percepcji pozazmysłowej, odkryły, że świat snów może być znacznie więcej niż schronieniem przed codziennością. Oni odkryli, że podczas zanurzenia się w stan snu ludzie są w stanie uzyskać dostęp do informacji, które wydają się być poza ich fizycznym zasięgiem, przekształcając sny w potężne narzędzie psychiczne. To zrozumienie ujawnia ukryty potencjał w ludzkim umyśle, portal do nieznanych wymiarów i wiedzy, które umysły w codziennej rutynie po prostu nie są w stanie osiągnąć. Relacje żołnierzy, którzy w stanie wywołanych snów potrafili z zadziwiającą precyzją opisać odległe miejsca, to tylko wierzchołek góry lodowej rzeczywistości, która rzuca wyzwanie tradycyjnej logice. Zbierają się dowody, że gdy są odpowiednio ukierunkowane, nasze uśpione umysły mają zdolność nie tylko obserwowania, ale być może nawet wpływania na wydarzenia poza granicami fizycznymi. Taka zdolność mogłaby zrewolucjonizować nowoczesne postrzeganie snów, rzucając światło na aspekty ludzkiej świadomości, które pozostają w cieniu, strzeżone przez teorie spiskowe i tajemnice państwowe. Implikacje tych eksperymentów są zarazem fascynujące i niepokojące, rodząc pytania o moralność i konsekwencje manipulowania świadomością dla celów strategicznych. Czy sny są narzędziem do kontrolowania czy darem do szanowania? Choć odpowiedzi pozostają niejasne, sama idea, że niewidzialne siły mogą manipulować ludzką podświadomością, wystarczy, by odmienić postrzeganie rzeczywistości tych, którzy rzucają wyzwanie nieznanemu. Nie tylko ewentualna ingerencja w sny budzi niepokój, lecz także prawdopodobieństwo, że w przeszłości, a być może i teraz, te badania są prowadzone z większą finezją i zasięgiem. Milczenie wokół tych tajnych projektów sugeruje świat, gdzie sny naprawdę łączą się z możliwym, zapraszając nas do rozważenia wielu sposobów, w jakie ignorujemy lub nie doceniamy prawdziwej mocy naszego snu. Gdy zasłona między rzeczywistością a wyobraźnią staje się cieńsza, potencjał do poszerzenia ludzkiego zrozumienia staje się nieograniczony, ujawniając nie tylko niewykorzystaną moc snów, ale również ryzyko pozwolenia, by zewnętrzne siły ingerowały w nasze wewnętrzne podróże. Rzeczywistość, do której jesteśmy przyzwyczajeni, uczy nas, że czas jest linearny, sekwencją wydarzeń następujących minuta po minucie. Jednak w snach ta linearność jest często zaburzona, pozwalając nam doświadczać chwil, które w ułamku sekundy rozciągają się na wieczność lub przeżywać przeszłe wydarzenia z zadziwiającą klarownością. Zdarza się, że przeżywamy całe życie w jednej nocy, tylko po to, by obudzić się następnego ranka i zdać sobie sprawę, że minęły zaledwie chwile. Te niezwykłe epizody otwierają drzwi do zrozumienia, jak czas może być elastyczny i jak nasza świadomość podczas snu potrafi naginać zasady rządzące naszą przebudzoną chronologią. Intensywność tych onirycznych przesunięć czasowych bywa tak silna, że wielu ludzi opisuje przeżywanie przyszłych lub alternatywnych wydarzeń, jakby działy się w teraźniejszości. Historie osób, które we śnie dostrzegły coś, co zdawało się być zapowiedzią przyszłości, nie są rzadkością. To rodzi fascynującą możliwość, że sny mogą służyć jako most do przebłysków przyszłości. Ta idea współgra z koncepcjami z fizyki kwantowej, gdzie zawiązanie wydarzeń sugeruje, że przeszłość, teraźniejszość i przyszłość mogą współistnieć w sposób, którego jeszcze nie zdołaliśmy w pełni pojąć. Poprzez te relacje opowieść o snach wykracza poza prostą, subiektywną doświadczenie, stając się więzią z czymś, czego dotykamy bez widzenia, wieczną tajemnicą, która łączy nas ze wszystkimi epokami jednocześnie. Oprócz zjawisk przewidywania, sny podważają nasze rozumienie ciągłości czasu i przestrzeni. Często zauważamy, że błyskawicznie podróżujemy do odległych miejsc lub widzimy ludzi z różnych czasów w tej samej scenerii, jakby byli częściami niewidzialnej sieci, którą tylko śniący umysł może odkryć. Ta zdolność do łamania granic czasowych i przestrzennych może być postrzegana jako zaproszenie do introspekcji nad naszym miejscem we wszechświecie. Refleksja nad ciągłymi manipulacjami czasem we snach pozwala nam dostrzec, że każdy fragment przeżywany podczas snu To zaproszenie do zgłębiania najgłębszych zakamarków naszego umysłu i rzeczywistości. Marzenia uczą, że w tkaninie czasu istnieje wiele więcej warstw, niż codzienność pozwala nam dostrzec. Gdy budzimy się z snu, w którym zasady czasu zostały odwrócone, pozostaje uczucie zdumienia. Czasem towarzyszy mu nieodparta chęć przeżycia tych doświadczeń na nowo. Sny nie tylko wprowadzają nas w zakłopotanie, ale przypominają, że rzeczywistość może być bardziej elastyczna i tajemnicza, niż potrafimy sobie wyobrazić, skłaniając nas do kwestionowania, co naprawdę jest możliwe. Ostatecznie to właśnie te fragmenty nierealności, krótkie i ulotne, zapraszają nas do podróży w głąb siebie, gdzie czas jest tylko szczegółem, a nie ograniczeniem. Takie nocne przygody często ukazują istnienie środowisk, które, choć mogą wydawać się fantastyczne, niosą ze sobą niezwykle znajome uczucie. Ludzie często opowiadają o snach, w których odwiedzają niezwykłe miejsca, które kwestionują logikę swoimi surrealistycznymi krajobrazami i niemożliwą architekturą. W tych eterycznych podróżach przekraczamy niewidzialne granice i czasem czujemy się związani z tymi wszechświatami, jakbyśmy naprawdę byli ich częścią. Te powtarzające się scenariusze mogą nie być jedynie wytworem wyobraźni, lecz tajemnymi dostępami do równoległych żyć, które istnieją w ogromie naszej podświadomości. Te niezwykłe wyczyny mogą być czymś więcej niż tylko fantastyką. Prezentują nam echa darów, które posiadamy w alternatywnej rzeczywistości. Wyobraź sobie odkrycie, że te senne umiejętności to w rzeczywistości wrodzone zdolności, które po prostu zostały zapomniane. Relacje osób, które opanowują sztukę świadomego śnienia, mówią o zabawie z fizyką snów, manipulując prawami natury niczym marionetkami w kosmicznym spektaklu. To uwolnienie od fizycznych ograniczeń otwiera przed nami wachlarz nieskończonych możliwości, pokazując, że we śnie możemy uczestniczyć w znacznie większym spektaklu. Te doświadczenia mogą dostarczyć głębokich wglądów w wybory i drogi, którymi mogliśmy podążyć w przebudzonej rzeczywistości. Spotykając się z wieloma aspektami tego, kim jesteśmy, wkraczamy do wymiarów, które odzwierciedlają i poszerzają nasze doświadczenia w prawdziwym świecie. To wszystko dzieje się tak, jakbyśmy byli pasażerami pociągu sunącego po torach, które splatają niezliczone stacje egzystencjalne. Na każdej z nich zatrzymujemy się, by zyskać wgląd wzbogacony mądrością zebraną z przeróżnych podróży czasowych. Przez dostrojenie się do tych równoległych rzeczywistości otwieramy drogę do głębszego poznania naszego ukrytego potencjału i skomplikowanego mozaiku wszechświata, którego jesteśmy częścią. Dzielenie się tą świadomością połączoną z innymi, wyciągając rękę poprzez rozległy kosmos snów, przypomina nam, że nasz sposób działania może przekraczać to, co namacalne, łącząc nas z całymi światami, które czekają na odkrycie. Zakończywszy tę fascynującą podróż przez złożoność świadomości podczas snu, otwiera się przed nami ogromny wszechświat możliwości, pokazując, że granice między rzeczywistością a doświadczeniami sennymi mogą być znacznie cieńsze, niż się spodziewaliśmy. Badaliśmy marzenia jako portale do alternatywnych rzeczywistości, złożone warstwy naszego ja, które przejawiają się w świecie snów, oraz intrygującą zdolność do świadomego manipulowania tymi snami i interakcji z nimi, co kwestionuje ustalone poglądy na temat tego, co to znaczy być świadomym. Szyszynka zaczyna być postrzegana jako potencjalne połączenie między fizycznym a duchowym światem, pełniąc rolę kosmicznego portalu, który współczesne społeczeństwa dopiero zaczynają w pełni rozumieć. Tymczasem paraliż senny, często budzący lęk, ujawnia się jako wyjątkowa okazja do badania granic umysłu i jego możliwych spotkań z tajemniczymi bytami. Każda z tych dziedzin nie tylko poszerza nasze zrozumienie tego, co dzieje się, gdy odpoczywamy, ale także stawia wyzwanie tradycyjnym pojęciom rzeczywistości i świadomości. Te doświadczenia, kierowane teoriami kwantowymi i relacjami doświadczonych podróżników snów, odkrywają świat, w którym czas nie jest liniowy, a powiązania między snami a równoległymi rzeczywistościami ujawniają się z intrygującym blaskiem. Relacje o spotkaniach z alternatywnymi wersjami siebie we śnie sugerują, że istnieje złożona sieć rzeczywistości współistniejących, czekających na odkrycie. Rozważając tę ideę, jesteśmy zachęcani do postrzegania naszego stanu snu nie tylko jako odbicia podświadomości, ale jako okna, przez które inne rzeczywistości stają się dostępne, wzbogacając nasze egzystencjalne pojmowanie. Jeśli zaczniemy zwracać większą uwagę na świat snów i jego znaczące implikacje, możemy odkryć nowe wymiary duchowości, redefiniując rolę snów w naszej dążności do zrozumienia i wewnętrznego wzrostu. Zapraszamy Cię, widzu, do dzielenia się swoimi doświadczeniami, nocnymi wizjami i interpretacjami tych sennych przygód. To żyzne pole odkryć może wzbogacić nie tylko nasze zrozumienie samych siebie, ale także stworzyć społeczność, która kwestionuje i bada głębiny snu i świadomości. Niech wspólnie odkrywamy te nowe horyzonty, gdzie każdy sen jest podróżą, a każda noc nową szansą na połączenie z nieznanym.